Hej, witajcie na moim kanale z odcinku, gdzie będę mówił, jak możecie robić odcinki. E, widzicie tutaj to my, gdzie poruszam, o, to my. Musicie to ściągnąć. Dajcie łapkę, jak, e, jak to powiedzieć, umiecie. Ej, t, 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 t. E, musicie wejść na y, ty. Jak macie ustawiony odcinek, jak widzicie, ja ustawiłem kolejny odcinek. To, to nie wnikajcie. Stawiacie odcinek i coś wam nie wychodzi. Musicie kliknąć e, na... To będzie na streamie moim. Będzie e, wystawi się wam na y ty coś, nie? Główna strona. Y ty wam się pojawi. YouTube, nie? Um, nie wiem, jak to wam wytłumaczyć. O, będziecie musieli potwierdzić e, swoim numerem telefonu albo chyba, co pamiętam, gim, e-mailem, gmailem, gim, numerem telefonu, o. E, wtedy e, wysy, e, wyjdzie wam kod, będziecie musieli wpisać ten kod i ten kodem będziecie musieli ponownie, że się wam ładował ten odcinek. E, odcinek i będziecie mogli nagrywać. I to jest taki plus, że poznajecie nowe osoby, um, koleżanek. Jakby, ja tak to zawsze poznaję. Ja jestem takie, hej, hej. Ja nas na streamie kogoś, takie coś zrobiłem. Witam, mówię mu, jakie są problemy. No on chce mi dać tego, jak to się, moderatora, ale ja odmówiłem. I taki minus był. No, jak wiecie, dajcie suba. <laughs> Steam o poniedziałek dwudziesta.